Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
<clears throat> W dzisiejszym odcinku mamy przyjemność gościć sławnego muzyka noszącego ksywę Klarens jeden. Chcielibyśmy porozmawiać z nim o tym, jak doszedł do poziomu, w którym znajduje się obecnie. Panie Klarenzie, <clears throat> proszę mi powiedzieć, jak rozpoczęła się pana kariera?
Wspominałem już kiedyś o organkach, które... o moim nauczycielu muzyki, którego spotkałem, kiedy byłem bardzo młody. On miał organki, na których lubił e, brzdąkać swoje wesołe melodie i tak wszystko się zaczęło, po czym ja też chciałem, już, już wtedy wiedziałem, że, że, że chciałbym coś z tym fantem zrobić. <laughs> Ludzie, których spotykałem, którzy słuchali mojej muzyki, od zawsze uważali, że jest, jest, jest dobra. Chociaż za plecami, bądź kiedy już pojawił się internet, zawsze pisali, że wypadam z bitu oraz że, że jest to, mówiąc kolokwialnie, chujowe. Prawdę mówiąc, zwiedziłem już trochę świata ze swoją muzyką. Zagrałem koncert w Czersku. No właśnie, i miałem swój performance artystyczny również, również w estradzie, na, na tyłach, gdzie publiczność bardzo entuzjastycznie mnie przyjęła. Ja uważam, że jeszcze wiele spraw, wiele rzeczy, chociaż mam już bogatą karierę, wiele rzeczy dopiero przede mną. Także e, mam swoje plany, no jeszcze, wie pani, prawda, <laughs> nie schodzę z tego świata, nie spieszy mi się, <laughs> rozumie pani. Także planuję podjąć współpracę również z Filharmonią Bydgoską. Jest tam masa utalentowanych grajków.
Panie Klarenzie, z jaką sławną osobistością nawiązał pan najbliższy kontakt?
Musiałbym się odrobinę czasu zastanowić, ale no oczywiście masę tych osób przewinęło się przez moje resume, ale tak najbardziej znacząca z tych wszystkich, które miałem przyjemność spotkać i z którymi współpracować, to Jest to postać niezwykle wyrafinowana. Niejednokrotnie spotkałem się, spotykałem się z nim, kiedy o, raczej lubił, lubił, proszę pani, jakieś wyrafinowane trunki, które sprowadza częstokrotnie z Francji bądź tudzież z Afryki Południowej. Jest to człowiek, jest to człowiek zainteresowany wieloma aspektami kulturowości. Jest to człowiek, który niezwykle potrafi zainspirować.
Dobrze, panie Klarenzie, mieliśmy przyjemność usłyszeć <clears throat> ostatni, że tak powiem, kawałek, który...
Nie, wie pani co, nie lubię, nie lubię bardzo tego określenia kawałek, gdyż jest to jakby takie nieposzanowanie dla sztuki. My staramy się doprowadzić to w jak najlepszej jakości do, do państwa uszu, a po, potem słyszymy po prostu jakieś niesamowite, dziwne komentarze, proszę pani. Nie można tego nazywać kawałkiem. Kawałek to jest, kiedy pani sobie ukroi kawałeczek chleba, kawałek ciasta,
Dobrze, w takim razie jak chciałby pan, żebym to nazywała?
proszę pani kawałek pomarańczy. A już pani mnie pyta, jak, jakby to miało być, jakby to miało być nazwane, proszę pani, szanowna pani, no, tak jak mówiłem, etiuda. E, utwór literacko-poetycki z akompaniamentem muzycznym. Jest masa nazw, które można tutaj, jakby wyrażę się kolokwialnie po młodzieżowemu, wkleić.
Dobrze, proszę pana. <clears throat> W takim razie słyszeliśmy ostatnio utwór literacko-poetycki z akompaniamentem muzycznym, który nagrał pan właśnie z artystą, o którym pan przed chwilą mówił, czyli z... Proszę mi powiedzieć, co, co panów skłoniło, żeby nagrać tego rodzaju y, utwór literacko-poetycki z akompaniamentem muzycznym?
No wie pani, masa, masa rzeczy jest inspiracją, przechadzając się nawet po, e, ostatnio po um, wiedeńskim parku. Robiłem notatki na, na, na znajdywanych po drodze suchych liściach. Wsłuchiwałem się w rozmowy ludzi, ponieważ kultura tam we Wiedniu jest nieco inna, prawda? A ludzie, ludzie, ludzie po prostu Jedną z ważniejszych rzeczy, które zaobserwowałem, będąc, przebywając w Wiedniu, to proszę pani, ludzie idąc są bardziej uśmiechnięci, są bardziej przyjaźnie nastawieni do życia, a kiedy idą, mają głowę do góry, a nie jak Polacy, proszę pani, na dół. Głowa do góry, proszę pani, czasami sprawia, że jeżeli niedokładnie sprzątacze z Polski posprzątali wiedeński park, można się przewrócić, prawda? Przewrócić o puszkę. I wypadki zdarzają się często, ale mimo wszystko popieram to patrzenie do góry. Starałem się też to robić, chociaż wie pani, przyzwyczajenie kazało, polskie, polska tradycja, polskie przyzwyczajenie, moje korzenie są z Polski, prawda? Nie pozwalało mi do końca patrzeć do góry i się nie potykać, więc po czasie musiałem znów patrzeć w dół.
Mhm. Jakie ma pan plany na najbliższy miesiąc? Chodzi mi tutaj o koncertowanie, o może jakieś nowe nagrania.
Oczywiście nagrań w planach jest masa. Są już napisane kolejne etiudy. Tak naprawdę materiału na kolejne utwory literackie z akompaniamentem muzycznym mamy bardzo, bardzo wiele. Ale to już pozostawię naszą słodką tajemnicą, jeśli pani pozwoli oczywiście.
Dziękuję panu bardzo za przemiłą rozmowę i wywiad. Życzę miłego dnia. Do widzenia.
Pozdrawiam wszystkich e, prawdziwych melomanów, którzy zechcieli posłuchać <laughs> naszych śmiesznych dywa- momentami dywagacji. <laughs> Pozdrawiam serdecznie Państwa.